Jesteśmy we Verdun, a to są oryginalne okopy z pierwszej wojny światowej. Oryginalne słupki, jeszcze dechy pogniły, a tam za kawałek przejdziemy, to będzie kawałek odbudowany. Idziemy oryginalnymi transzejami we Verdun, we Francji. Oczywiście. Wszystko oryginał. Tak jak mówiłem na poprzednim filmie, tak my zostawiliśmy Oświęcim na wieki wieków w stanie oryginalnym. Tak tutaj okręg Verdun. Za chwilę dojdziemy do okopów transzei odeskowanych, oczywiście odtworzonych, ale będzie widać, o co to chodzi. Verdun. Verdun. Tu dwoje braci mojego dziadka zginęło. I tak były ni one tutaj odeskowane. Jesteśmy w okopie odeskowany, odtworzony. Ten kawałek jest odtworzony. Powiem wam tak, ziemia tu jest posiekana lejami po bombach. Dosłownie. Nie ma kawałka, żeby nie były leje. Tak, tutaj transzeje oryginały, a tutaj, proszę państwa, lej po bombie. Tu nawet drzewa były ranne. Oryginalne transzeje, okopy z pierwszej wojny światowej w Verdun. Słupki zostały.
Żur. Aż się serce łamie, jak człowiek to widzi. Tu tyle ludzi zginęło. Dojdziemy do tego znaku. Wejdziemy znów w transzeję. Boże święty. O, tu się nawet ostały oryginały. Wszędzie leje po bombach. Paliki oznaczone. Będą jakieś prace. Wejdziemy jeszcze z powrotem w te transzeje. Tu mamy kawałek oryginalny, obłożony betonem. Ma ponad sto lat. <laughs> Tu drzewo wyrosło. Zobaczcie Państwo, drodzy mili, jak tu drzewo wyrosło w środku okopu. Takie duże. Ile to czasu upłynęło. Ono oczywiście było o wiele, wiele głębsze, tak? Tam jest pokazane na wysokość dwóch metrów prawie. Wszystko okopy. O Jezu. To jest historia prawdziwa.